Wiadomo już, czyje prace zostały najwyżej ocenione przez organizatorów Międzyszkolnego Konkursu Wiedzy o H I V i AIDS. W dziewiątce odbyło się podsumowanie tegorocznej edycji konkursu. Do konkursu zgłosiło się piętnaście szkół z terenu miasta Puławy. Uczniowie szkół podstawowych i średnich mogli rywalizować w czterech kategoriach. Sprawdzana była nie tylko wiedza o H I V i AIDS, w tym między innymi o danych epidemiologicznych i profilaktyce zakażeń, ale również znajomość kampanii społecznych oraz organizacji zajmujących się pomocą osobom, które ten problem dotyka bezpośrednio. Wiedza jednak to nie wszystko. Młodzież miała okazję wykazać się kreatywnością w pracy literackiej, pisząc e-maila lub list, tworząc prezentację multimedialną, plakat lub ulotkę informacyjną. Podczas uroczystego podsumowania konkursu nagrodzono autorów najwyżej ocenionych prac. Nazwiska osób nagrodzonych opublikujemy na naszych portalach internetowych.
Go G S M. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go G S M, ulica Generała Fieldorfa Nila dwa, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.